Pierwszego i drugiego sierpnia niestety ograniczony będzie dostęp do usług, które świadczy referat komunikacji Wydziału Spraw Obywatelskich Urzędu Miasta. Przyszły czwartek i piątek niestety tylko w sytuacjach awaryjnych, tak naprawdę jeżeli komuś kończy się już czas na załatwienie chociażby rejestracji pojazdów i grozi mu kara, takie osoby będą mogły być załatwiane właśnie w referacie komunikacji w pokojach dwieście dwadzieścia jeden i dwieście dwadzieścia dwa. Jeden będzie przeznaczony do tego, aby załatwiać tam sprawy związane z prawami jazdy, drugi pokój związany z rejestracją pojazdów. Te komplikacje są związane z tym, że sala biura obsługi interesanta w referacie komunikacji niestety będzie tego pierwszego i drugiego sierpnia wyłączona z użytkowania z uwagi na remont regałów, w którym przechowywane są dane kierowców i pojazdów. Będzie także wyłączony pierwszego i drugiego sierpnia elektroniczny system rezerwacji kolejki. Nie będzie działał także internetowy system umawiania wizyt, więc tak zwana zwykła kolejka będzie obowiązywać tego dnia, natomiast pierwszeństwo będą miały te osoby, które rzeczywiście już muszą załatwić sprawę w tym terminie.